Sąd Rejonowy w Turku wydał wyrok nakazowy wobec kobiety, która w mediach społecznościowych, w szczególności na platformie Instagram, bezprawnie posługiwała się tytułem zawodowym farmaceuta, mimo iż nie posiadała odpowiedniego wykształcenia ani uprawnień do wykonywania tego zawodu. Orzeczeniu przewodziła kwalifikacja czynu jako naruszenia przepisów ustawy o zawodzie farmaceuty z 10 grudnia 2020 roku i grożącej za to odpowiedzialności karnej. Zawiadomienie w sprawie złożyła Wielkopolska Okręgowa Izba Aptekarska po sygnale od jednego z farmaceutów, który zauważył, że właścicielka określonego konta na Instagramie używała w swojej działalności zwrotu Pharmacist oraz w korespondencji przez komunikator Messenger przedstawiała się jako farmaceutka. Ustalono, że nie posiadała ona wykształcenia farmaceutycznego ani prawa do wykonywania zawodu chronionego prawnie. Sąd Rejonowy w Turku uznał, że takie posługiwanie się tytułem zawodowym stanowi naruszenie artykułu 79 ustawy o zawodzie farmaceuty, zgodnie z którym używanie tytułu farmaceuta bez wymaganych kwalifikacji jest zabronione i podlega karze grzywny albo karze ograniczenia wolności. W konsekwencji oskarżona została uznana za winną popełnienia przestępstwa i została ukarana grzywną w wysokości 150 stawek dziennych po 20 zł, co łącznie daje 3000 zł. Ponadto kobieta musi pokryć koszty postępowania sądowego w wysokości 340 zł. Wyrok w tej sprawie nie jest jeszcze prawomocny. W uzasadnieniu podkreślono, że naruszenie ochrony tytułu farmaceuty stanowi poważne naruszenie zasad bezpieczeństwa pacjentów oraz rzetelności informacji w obrocie publicznym. Osoba podszywająca się pod profesjonalistę medycznego może wprowadzać odbiorców w błąd, a udzielane przez nią porady czy opinie mogą stwarzać realne zagrożenie dla zdrowia odbiorców. Dlatego ustawodawca zdecydował się chronić tytuł zawodowy farmaceuty odrębnymi przepisami prawa, a sądy konsekwentnie rygor stosować wobec osób, które bezprawnie wykorzystują takie określenia. Wielkopolska Okręgowa Izba Aptekarska zaapelowała do społeczeństwa o zgłaszanie innych przypadków bezprawnego posługiwania się tytułem farmaceuty, podkreślając konieczność przeciwdziałania takim praktykom, które mogą podważać prestiż zawodu i zaufanie do profesjonalistów w służbie zdrowia. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.